Dzień dobry widzowie, a to jest drugi odcinek serii sądz Co sądzę o. No. Co myślę, co dzisiaj myślę o Plo-, znaczy nie dokładnie dzisiaj, co, co po prostu myślę o Ploksie. Y, Tak, to też jest jak, mój- jak Piotr dwa tysiące siedem, jeden z y, przyjaciół, no najlepszych i w ogóle to polecam mój kanał na YouTubie z, i zapraszam do subskrypcji. No i w ogóle to on fajny kanał i fajne podejście do YouTube'a, bo on, bo mu nie zależy tak na subskrypcjach, on po prostu mówi, że to jest fajne, tak więc bardzo y, pozytywny człowiek, y, y, fajny, miły, no dobry, dobry, oceniam go dobrze. Tak, tylko że te, te filmy, jak mówiłem już w, po-, w poprzednim odcinku, będą trwały minutę, czyli można powiedzieć takie polecanki Piotr dwa tysiące siedem, tylko że one trwały trzy minuty. To ja nie wiem, co mam zrobić. Y, Dociągnijmy do jednej minuty. No nie wiem, jedzcie jabłka, bo jabłka są zdrowe. Oglądajcie YouTube'a jak najwięcej. I zasubskrybujcie mój kanał. O, już jest dawno po, no, dziesięciu minut, to znaczy po minucie. Nara, nara.